Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy demontować łożyska bez specjalistycznych narzędzi. Pokażę Wam, jak to robić i przy okazji wymienimy sobie tulejki Bendixu, także zapraszam. Będziemy dzisiaj używać szczypiec do pierścieni zegara. Ważne, żeby tutaj był kąt dziewięćdziesiąt stopni, ponieważ będziemy zdejmować uszczelniacz. Taką rurkę, nie pamiętam teraz materiału, ale ważne, żeby wewnątrz miała czternaście milimetrów, na zewnątrz obojętnie, w moim przypadku jest to dwadzieścia sześć. Podkładkę, ona jest bodajże z teflonu, trzynaście milimetrów wewnątrz, na zewnątrz ma dwadzieścia pięć milimetrów. Śruba taka w kastoramie o twardości osiem osiem, gwint M dwanaście. Również tu jest ta sama śruba, z tym, że tutaj jest przetoczony łebek na średnicę koło szesnaście przecinek dwa milimetra jeden, szesnaście przecinek jeden takie bardziej. Oraz tutaj obojętnie jaka śruba, ważne, żeby miała średnicę M osiem i tutaj mamy końcówkę na osiem milimetrów przetoczoną, tym będziemy wyjmować tulejki Bendixa. Ok, także narzędzia mamy omówione, jakie będziemy używać w dzisiejszym odcinku. Teraz skupimy się na nagrzaniu tego karteru, ponieważ będziemy wyjmować ten wałek. Bez nagrzania też dałoby się, ale potrzebujemy dużo większej siły, także sobie nagrzejemy. Zobaczymy, czy tyle wystarczy. Chyba nie, ale sprawdzimy. Nakładam tutaj podkładkę, ten wałeczek, biorę gumowy młotek i uderzam. Wałek nam wyskoczył z łożyskiem. Takie łożysko jak zdemontować? I tak, bierzemy sobie taką rurkę, żeby tutaj oparło się łożysko bieżnią zewnętrzną, ponieważ do bieżni wewnętrznej nie mamy dostępu. Nakładamy teraz tą podkładkę, wałeczek można wcześniej nagrzać, nawet lepiej by było teraz to nagrzać sobie, ponieważ bieżnia lekko się rozszerzy. Chwilka to musi być tylko, żeby nie przegrzeć tego niepotrzebnie, i tak łożysko jest do wymiany. I wyjmujemy. Niestety ta podkładka, jak widzicie, pomiażdżyła się, dlatego ciężko też to było zdjąć i uderzamy gumowym młotkiem, nie stalowym. Jedno łożysko mamy wyjęte. Tutaj mamy łożysko o numerze sześć tysięcy dwieście trzy A łamane przez P sześć, firma N T H. Pierwszy raz widzę sześć tysięcy dwieście trzy z literką A. Uszczelniacz, demontaż palcami. Po prostu wpychamy sobie go.
I on normalnie nam schodzi. Oczywiście uszczelniacz do wyrzucenia, nowe będziemy zakładać. I teraz te łożyska, jak to wybijać? Najpierw musimy sobie zrobić tak, żeby karter równo tutaj siedział, czyli trzeba by było ten bolec wyjąć. Ale żeby go nie wyjmować, położymy sobie karter tak i on teraz stabilnie siedzi. I teraz nagrzewamy tutaj ten karter, żeby po prostu się nagrzał, był ciepły, wtedy lepiej demontować takie łożyska. Kolejno to łożysko wkładamy papier, wlewamy olej i stukamy młotkiem. I będziemy za każdym razem ugniatać ten papier. Ten papier wypełni powierzchnię pod łożyskiem i łożysko będzie wypychane stopniowo do góry. Jest to metoda bardzo czasochłonna, aczkolwiek innego rozwiązania nie ma. Można by było jeszcze to robić smarem, aczkolwiek do smaru nie mam takiego zaufania. Często smar przedostaje się tutaj bokami, no i nie daje takiego ciśnienia jak papier namoczony w oleju. Zwykły papier toaletowy. Najpierw nagrzewamy. Ok, mamy trochę nagrzane, oczywiście nie grzejemy dużo, bo to nam nic nie da i tak będzie się to wychładzać. Ważne, żeby było podgrzane wstępnie. Bierzemy sobie troszkę papieru. Najpierw sobie tutaj wlejemy troszkę oleju. Najlepszy by był olej napędowy. Im bardziej ten olej będzie rzadki, że tak powiem, tym lepiej. I bierzemy teraz, wbijamy to gdzieś na taką głębokość. Kolejno wpychamy. Ponownie sobie wbijamy. Teraz olejek. Możemy podgrzać. Teraz sprawiłem to, iż olej jest bardziej wodnisty i lepiej będzie wsiąkał po prostu w papier i go rozwadniał. I ponownie kawałeczek. Łożysko wyjęte. Papier tutaj widać, jak się rozepchał. Pora na następne łożysko. Tym razem będziemy tą stroną śruby, więc najpierw olej.
Teraz tulejka Bendixu, to dopasowana rurka i uszczelniacz wyleciał. Tutaj mamy tą tulejkę Bendixu, może tak to położę, żebyście widzieli. Tu w tym miejscu musimy coś podłożyć, bo duże prawdopodobieństwo jest, że karter może pęknąć. To jest niestety dość spory minus tych metod. Położymy sobie to w ten sposób. Tutaj daliśmy nasadkę, na nasadkę podkładkę. Najpierw nagrzewamy. Spróbujmy tym razem smarem. Jak widać, smar się wypycha. Dlatego też mówiłem Wam, iż ta metoda jest taka niezbyt. Ok, także ten karter mamy. Teraz pora na to. Tutaj musimy oś szczęk hamulcowych, ten trzpień, wykręcić z tej strony i to wybić, żeby móc w ten sposób to położyć. Na samym początku uszczelniacz, do tego są szczypce do pierścieni zegara potrzebne. Wkładamy, wpychamy do końca i robimy w ten sposób. Oczywiście nie dosłownie do końca, żeby tutaj tej części gniazda nie zaharatać, tylko tak, żeby to można było w ten sposób wyjmować. Mamy wyjęty. Teraz to łożysko nagrzewamy tutaj w tych okolicach i normalnie go wybijemy. Mamy. Teraz pora na te łożyska i zobaczmy, ile czasu upłynęło. Godzina dwadzieścia, czyli w przeciągu półtorej godziny jesteśmy w stanie wszystkie łożyska zdemontować. A za pomocą ściągacza bezwładnościowego zdemontowalibyśmy je wszystkie, sądzę, w dwadzieścia minut, ponieważ musimy czekać, aż się kartery nagrzeją. Także widzicie, metoda skuteczna, nic tutaj nie pękło na szczęście i podkreślam to jeszcze raz, może Wam pęknąć w ten sposób karter, ponieważ tworzy się ciśnienie i to ciśnienie również oddziałuje na drugą stronę osadzenia łożyska. Także na razie.